Hejka, ja was dzisiaj witam. Chciałam dzisiaj z wami poruszyć pewien temat. A tym tematem jest na przykład um, hejty, które na, na nas spadają i te inne rzeczy. Przede wszystkim chcieliśmy poruszyć temat, y, ja chciałam poruszyć temat y, tego na przykład, że, że tak przy, wcześniej, żeby nie było, że na przykład y, później, że ściągamy od innych fil-, y, filmy. Nie wiem, czy to już mówiłam na wczorajszym vlogmasie, ale jak nie mówiłam, to y, powiem jeszcze raz. Na kanale Liach y, M. Leburg, y, nie wiem, czy dobrze wymawiam, jak nie, to sorry. Y, pojawił się ostatnio film y, pod tytułem y, Realistyczny S sto sześćdziesiąt sześć, y, idziemy do wioski, czy coś w tym stylu, y, porwali nas. No i jakby wcześniej też się pojawił taki u nas film z porwaniem, a my nagraliśmy vlogmasa. Y, już na vlogmasie którymś mieliśmy zapowiedziane, że y, nagr-, y, nagramy porwanie czy coś takiego, więc no jakby mamy usprawiedliwienie do tego, mm, że no, y, że na przykład, y, że nie ściągamy z niej filmów, tak? I że na przykład y, y, nie, no, nie, mm, żeby nie było po prostu na nas, żeby nie spadł na nas jakiś hejt, na przykład o, oni ściągają z tego kanału filmy, czy coś w tym stylu. Bo my nie ściągamy, tylko bo my mieliśmy to pierwsze zaplanowane. A jak nagrywaliśmy odcinek, wow, chwila, o, nie widziałam tego, robiłam. Dobra, nieważne. Um, na jej, ja, dobra, nieważne. Na jej kanale pojawił się też niedawno, yy, nie tak wcześnie, ale niedawno, yy, film yy, yy, pod tytułem, yy, nie wiem, koń, nowy koń dla jakiejś tam osoby, nie pamiętam już. Yy, i yy, że yy, wsiada na yy, laj, tak? Yy, <laughs> wiem, o co chodzi, bo jestem na bieżąco. Yy, tak, tam... Hmm?
Dobra, nieważne. Tam mm, był film ze wsiadaniem na live. No i u nas niedawno też się pojawił film ze wsiadaniem na Abyspop. I to nie to, że też mamy na to usprawiedliwienie, bo nagrywaliśmy już wcześniej, zapowiadaliśmy, że o już nie, niedawno, za niedługo, za niedługo jak wrócimy z obozu, będziemy musieli sobie, z, będziemy musieli zrobić wsiadanie na Abyspop, bo już kilka, kilka miesięcy minęło. Chyba sześć, tam powiedziałam, że chyba sześć czy siedem, siedem, osiem, jak to powiedziałam. No i tak, żeby też nie było, że z nich bierzemy pomysły, to my mamy to usprawiedliwione, yy, mamy to, mamy to nagrane, tak, na vlogmasie. Yy, zaraz yy, w kolejnym vlogmasie wam po... Znaczy, to nie jest vlogmas. Jeju. Ja nagrywam taki film, żeby po prostu usprawiedliwienie, nie? Że, żeby nie było, że o, na przykład te ściągają, o, one z niej ściągają. No po prostu podobne pomysły mamy. Dzisiaj oczywiście Real wleci. Mm. Nie chciałam też y, robić czegoś, taki, y, tak, y, czegoś takiego, że o, na przykład ym, y, od razu na, na was się wydrzeć. Dlaczego y, nie zwracajcie mi y, uwagi, bo, y, bo na przykład y, bo my już mieliśmy to wcześniej zaplanowane i, te, i ble, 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 nie? Bo ja wam mówię ze spokojem. Um, ja wam mówię, mówię to ze spokojem, że mamy, po prostu zaplanowaliśmy to, tak? I po prostu tyle. Przepraszam, że tak gadam, tak się jąkam, ale no jest, podczas robienia zadania jestem trochę, no, jakby to powiedzieć, zamyślona, czy coś po prostu skupiona na um, jeju! Ja cię, co to, kto to? Nie, nie mam do końca fabuły zrobione, yy, więc nie wiem do końca, ale ten Irdis, kurczę, Irdis to jest najlepsza postać, nie? <laughs> O Jezus, wytłumaczcie mi, dlaczego tam jest koń i w kolejce. O, no. Mm. Robię to w przerwie. Więc no.
Macie tu trochę jak robię zadania, ponieważ jak nie mam co robić, to robię zadania w przerwie. Siedzę przed kompem, nie mam co robić. Mm, no to tak, no to, to, to jest, ja robię zadania. Ale wracając do tematu. Ostatnio pojawiły się komentarze pod jednym editem mm, Kaci naszej ukochanej. Na przykład Kit. No, na Kaci nie możecie powiedzieć, że, że, że to jest dzieciak. Znaczy, taki mały, mały dzieciak. Na mnie fakt możecie to powiedzieć.
Razom.
Mm. No ale tak naprawdę, gdybyście mnie zobaczyli, to byście po powiedzieli co, co innego.
Cana.
Na przykład połowa osób mówi, że na przykład dychę na, na pewno mam. Tak, a y, mm, tak wprawdzie to mam osiem lat. No cóż, takie jest życie, nie? Jestem bardziej ogarnięta niż inne ośmiolatki, bo nie wiem, też może to się y, wiązać trochę z tym, że poszłam mm, trochę poszłam mm, o rok wcześniej do trzeciej klasy, no i może też to skutkować po prostu, że jestem bardziej ogarnięta. Kacia ma jedenaście lat. Mm. Ja naprawdę mm, to, że jestem od niej niższa, nie robi czegoś takiego wielkiego o, o, na przykład ta przyjaźni się z młodszą. Nie, po prostu jestem bardziej ogarnięta. Nie chcę też innych, na przykład yy, innych wytykać, że yy, to nie jest ogarnięta, jest w moim wieku. Po prostu jestem przyzwyczajona do tego, że większość mówi na mnie, mm, że jestem dzieciakiem mm, i no i inne takie rzeczy. No ale jednak nie musicie nam pisać, że jesteśmy dzieciakami, no. Możecie powiedzieć, że jesteśmy dzieciakami. Każdy ma inną, inną, in, jakby to powiedzieć. Każdy yy, widzi to inaczej. Na przykład my, którzy to odbieramy, yy, o Jezu, dlaczego oni to czy, czy, coś takiego piszą. Ci, co piszą, yy, myślą coś takiego, o dobrze im. Yy, wreszcie zrozumiałem, że, że yy, takie małe dzieciaki na YouTubie nie nagrywają, pewnie się popłaczą. Nie, nie popłaczemy się. Mm. Nasz czat po prostu wygląda jak jedna jest nieaktywna, bo mamy razem... Mm, przepraszam, przepraszam za powiadomienia z Teamsa, ale no.
Jestem na lekcji. Nie na lekcji, tylko na przerwie. W czasie lekcji. Mm. Dwieście. Trzy minuty. Dobra. Mm. Mm. Nie, no mówię wam. Możecie sobie mówić, że jesteśmy kidami, ale na mnie możecie powiedzieć, a na Kacie nie. Mm, znaczy, każdy, jak my reagujemy na takie mm, rzeczy, no po prostu każdy jest, był dzieckiem i nadal nim jest i całe życie nim będzie. Mm, całe życie, całe życie jest się dzieckiem swojej mamy, tak? Mm. No i tak naprawdę często nie to, że coś, ojeju, nie to, że coś, ale większość osób mówi, większość osób, którzy, które piszą, że jesteśmy kidami, to same nimi są, tak? Chcą się po prostu mm, pokazać, że o, na przykład jestem od ciebie, od ciebie starsza, a ty jesteś młodsza, a ty jesteś młodsza i, i nam to wytykają, tak? Mm. O co chodzi? Ja już miałam dużo takich sytuacji, mm, że mówią na mnie. No i zachowuję to w sobie. Tak? Później jak będzie... Mój, mój sposób myślenia działa bardzo dziwnie, ale nie, nie wnikajcie w to. Mój sposób myślenia jest po prostu taki. No fakt, nazwał mnie kidem. Dobra. Dobra. Mam go gdzieś. Mm, przy najbliższej e, okazji się go odbiję. Mm. No i y, była jedna taka sytuacja, że na przykład ktoś powiedział na mnie kid. No a sam był, nim był, tak? I był nawet młodszy ode mnie. Y, to był... To było na moim starym koncie na TikToku. Mm. No i tak. I on mnie tak nazwał i po prostu... I dlaczego mam taki sposób myślenia? Wszyscy sobie powiedzą. Ja mówię, dlatego, że ja po prostu krótko, szybko, krótko odpowiadam.
Ja po prostu, ja mam taki sposób myślenia, bo raz się sprawdził, no, no i do, po prostu tak mam, nie? Mm. Chodzi, że o to. Mm. Ja za chwilę będę musiała się z wami żegnać. Mm. Myślę, że za niedługo, mm, jutro albo pojutrze pojawi się kolejna taka część. Mm. Też y, możecie y, możecie na nas tak pisać. Nas to krótko, szybko. Nas to nie obchodzi. A jednak gdy ktoś się kłóci, że na przykład widać po filmach, nie zawsze musimy być kidami, jak y, robimy słaby film. Wystarczy, że y, jakaś jest szesnastolatka i się na, na programie y, nie, nie zna, y, a, a, tak, a inna osoba już ją kidem nazywa, tak? Więc to też tak działa. Ja wam tylko tak mówię, ja wam daję przykład. Żebyście po prostu tak do nas nie pisali, tak? Mm, bo to naprawdę, jak na was się to odbija, to, to, to rzeczywiście może być przykre. Wtedy możecie, będziecie mm, chyba widzieć, mm, jak, jak my się wtedy czujemy, tak? Prawda? Wtedy będziecie mogli chyba wreszcie zobaczyć, jak się taki człowiek czuje i że to naprawdę nie jest fajne, że nie musicie go hejtować. No wystarczy, wystarczy, że ktoś jest niższy i już go kidem nazywają, tak? No po prostu, moi kochani, po prostu życie. Życie i jeszcze raz życie. Mm, tak, a tak jeszcze dodam. Miło by ci było, do tej osoby oczywiście mówię, która nas hejtowała. My, miło by ci było, jakby ktoś y, y, młodszy od, nie wiem, nie wiem, czy jesteś młodszy od nas, albo młodsza. Miło by ci było, jakbyśmy my na przykład, jakbyś miał swój kanał, y, byśmy ci powiedzieli, y, że y, o Jezu, kit. Nie, kit słabe filmy ma. Nie rozumiem takich ludzi. Nie rozumiem. Po prostu nie rozumiem. Mówią, że jesteśmy kidami, a sami nimi są, tak?
Po prostu, no, moi kochani, życie. Chciałam powiedzieć wam, że to jest życie. O Jezu, co to była za zmutowana postać, która stała normalnie, tak, tak jak jakiś pajacyk. No, a takim pięknym akcentem ja się z wami żegnam.
Mam.
Lub <laughs> nie no, vlogma, y, coś może bardziej informacyjnego. Vlogmasy będą się pojawiać dwudziestego czwartego grudnia. Y, Vlogmas dwudziestego czwartego grudnia może mieć lekkie opóźnienie. Już wam mówię dlaczego. Dlaczego? Mm, Ponieważ y, no, jedziemy na Wigilię, albo byśmy musieli to późnym wieczorem, bardzo późnym wieczorem jechać. Ale to raczej nie, albo wcześniej rano. To też by nie było tak fajnie dostać rano vlogmasa i na przykład później na Wigilię oglądać, tak? Czy coś w tym stylu. Co ja mam? Aha. Wrzucić tam do różanego. Dobra. Tyn, tyn, tyn. Gdzie to? Gdzie mam jechać? Zejście pod wielkie. Dobra. Pojawi się na pewno druga taka część. Z, za wami żegnam. Pa! Chętnie.
Idę na TikToka. Moje życie TikTok.